Siemanko ludzie, z tej strony Tagard, nowy event. Wczoraj nie dostaliśmy nic, dzisiaj mamy event, och i ten wam się spodoba. <laughs> Battlestate dzisiaj tweetnęło właśnie ten filmik. Niewiele z tego można zrozumieć, ale gość w pewnym momencie rzuca tymi pieniędzmi i po prostu w tym momencie możemy się domyślić, że pieniądze są bezwartościowe. I rzeczywiście, jeśli wejdziecie do gry i spróbujecie handlować z jakimkolwiek traderem, on przyjmuje tylko handel wymienny. Tak, słyszeliście dobrze. Wszystkie transakcje związane z pieniędzmi są usunięte i tylko handel wymienny u traderów. Oczywiście <laughs> kojarzy mi się od razu ten event, gdzie usunięto traderów, usunięto flea market i trzeba było sobie radzić. Natomiast nie jest to aż tak straszne jak wtedy. Dla mnie zdecydowanie ekscytująca rzecz, ponieważ będziemy musieli sobie w jakiś sposób poradzić, znajdując różne rzeczy. Nie będziemy mogli biegać z tym, co najbardziej lubimy, tylko z tym, co mamy dostępne, albo z jakimi przedmiotami na wymiankę znajdziemy, aby po prostu wymienić te najlepsze rzeczy, które nam się podobają. Oczywiście przypominam, że flea market cały czas działa, dlatego możecie wykorzystać swoje pieniądze tylko i wyłącznie na flea markecie, czyli handel między graczami działa normalnie, yy, nienormalne są tylko ceny. Na przykład za salewkę będziecie musieli zapłacić siedemdziesiąt tysięcy albo Bóg wie ile, i jeśli cena podskoczy. Także zdecydowanie fajny event, mnie się podoba, ponieważ jakby mam, y, słuchajcie, mutantów, mam, mam całą skrzynię mutantów, ale wiecie co, nie mam magazynków do nich, ponieważ myślałem, że mogę je zawsze i w każdej chwili kupić. No niestety nie mogę, dlatego taki mutant mogę sobie wsadzić pestkę i strzelać pojedynczo, przeładowywać. Też będę musiał sobie radzić, więc jeśli nadal nie rozumiesz, o co chodzi w tym evencie, to myślę, że są osoby, które nastakowały sobie armory i bronie, ale nie są przygotowane na to, że nie mogły w każdym momencie kupić na przykład magazynku, tak jak wspomniałem, czy, czy jakiegoś komponentu, który był dla nich po prostu dostępny, dostępny. W każdym momencie mogli pójść do tradera. Teraz tylko i wyłącznie na flea markecie. Jeśli mamy takie szczęście, że nasz przedmiot właśnie na flea markecie będzie wystawiony. Także y, biorąc pod uwagę jakby szerszy ogląd tego eventu, mnie się ten event podoba. Po prostu w tym momencie zaczęły mnie bossy na customach już męczyć troszeczkę. I tutaj uwaga, cały czas bossy na customach są, spotkałem je i jakby w tym momencie będą one głównym źródłem giru, prawda? No bo jeśli, jeśli nie mamy tego sprzętu, to bierzemy cokolwiek i idziemy zabić bossa, żeby podnieść z niego jakąś broń, jakiś sprzęt i w następnym rajdzie właśnie walczyć tym sprzętem. To, co kiedyś dawniej tworzyło tak naprawdę Escape from Tarkov i główną rozgrywkę tej gry. Także zachęcam was do udziału w tym evencie, ponieważ to jest niesamowita okazja, aby poćwiczyć, poćwiczyć tą walkę ze sztuczną inteligencją i wykorzystać ten gear, który macie. Oczywiście, jeśli są osoby, które są uzbrojone po zęby i mają wiele zapasów, dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym evencie. Natomiast jeśli nie radzisz sobie z bossami, po raz kolejny pokazuję klipa, jak sobie z nimi poradzić. Bossy potrafią być niewybaczalne i zwłaszcza jeśli mamy je prawie wszystkie na jednej mapie, trzeba wiedzieć, jak sobie z nimi radzić i jest pewna sztuczka, którą wam właśnie teraz pokażę. A jeśli materiał ci się podobał, zostaw lajka, subskrybuj kanał, no i oczywiście wpadaj na Twitch, jak tylko ten film będzie opublikowany, ja się odpalam na żywo. A teraz jak radzić sobie z bossami. Do następnego.
Okej, okej. Tego żeśmy zabili. Teraz jesteśmy w dość niedobrej sytuacji, powiedziałbym. Nie wiemy, gdzie jest reszta. Ale śmiem twierdzić, że jeden jest tu, bo go po prostu słyszałem. Po kawałeczku, tylko że musisz opanować slow lean, nie? Jak nie wiesz, jak zrobić slow lean, wykrzyknik klawisze. Ja, czy mi się uda tak fajnie, to... Widzisz, on nawet mnie nie widzi. On, on, on mnie nie zarejestrował. On mnie nie zarejestrował, że ja w ogóle jestem, kurwa. Widzisz to? A ja mogę go na spokojnie pierdolnąć. Zobacz, widzisz ten drugi, jest, jest zaraz koło niego drugi. Widzisz? On kurwa mnie nie widzi, ja dla niego nie istnieję.